Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Twoje słowa mogą zainspirować innych.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time,
Ryby. Marzenia będą dziś Twoją siłą.
when will I see you again?
Baran.
I wanna run away to you.
Zobaczysz pierwsze owoce swoich działań.
I wanna run away,
Byk.
run away to you.
Ciepła rozmowa przyniesie ukojenie.
One must wonder, I wonder.
Bliźnięta. Współpraca okaże się sukcesem.
Thoughts of you in my mind.
Rak. Serce podpowie Ci najlepsze rozwiązania.
I wonder all the time, when will I see you again?
Lew. Odważne działanie przyniesie sukces.
I wanna run away to you. I wanna run away,
Panna. Odkryjesz nowy twórczy pomysł.
run away to you. One must wonder, I wonder.
Waga. Piękno i sztuka otworzą Twoje serce.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time,
Skorpion. Zmiana okaże się korzystna.
when will I see you again? I wanna run away to you.
Strzelec. Zrób coś spontanicznego.
I wanna run away, run away to you.
Koziorożec. Ktoś doceni Twój wysiłek.
One must wonder, I wonder.
Dołącz do kręgu kosmicznych wibracji. Subskrybuj i pozwól, by gwiazdy Cię prowadziły.